Wprowadzenie do programu Hogart ZSMOPL. Od 1 kwietnia 2019 roku wszedł w życie obowiązek przekazywania do zintegrowanego systemu monitorowania obrotu produktami leczniczymi ZSMOPL raportów dotyczących produktów leczniczych, refundowanych środków spożywczych specjalnego przeznaczenia, refundowanych wyrobów medycznych. Gromadzenie danych w ZSMOPL opiera się o komunikaty przekazywane przez podmioty zobowiązane do raportowania określone w przepisach ustawy Prawo farmaceutyczne. Na portalach rządowych znajdują się proste, mało zaawansowane narzędzia pozwalające na przekazywanie wymaganych prawem informacji do zintegrowanego systemu monitorowania obrotu produktami leczniczymi. W przypadku dużego wolumenu danych bądź konieczności obsługi wielu podmiotów, narzędzia te są niewystarczające bądź za mało wydajne. Hogart ZSMOPL to program, którego zadaniem jest kompleksowa i zautomatyzowana obsługa procesu raportowania informacji o obrocie produktami leczniczymi w zakresie komunikatów, które służą do gromadzenia danych o obrocie hurtowym i detalicznym produktami monitorowanymi, które służą do gromadzenia danych dotyczących braków produktów leczniczych na rynku, które służą do gromadzenia danych dotyczących planu dostaw, wstrzymania, wznowienia i zakończenia dostaw. Aplikacja pozwala na import danych dla poszczególnych komunikatów z plików tekstowych CSV, arkuszy Excel, plików XML, SQL-owych baz danych za pomocą procedur składowanych. Po pobraniu danych program weryfikuje dane względem wymaganego schematu. Dane prezentowane są w postaci czytelnych siatek danych z wyraźnym oznaczeniem tych pozycji, które nie spełniają warunków walidacji. Błędne dane można poprawić, przechodząc tryb edycji danych. Wszystkie dane wysłane w komunikatach są archiwizowane, zapewniając dostęp do nich w każdej chwili. Dodatkową funkcjonalnością programu jest możliwość pobrania informacji o stanach magazynowych, pobrania statusu weryfikacji wysłanych komunikatów. Korzyści, jakie niesie ze sobą korzystanie z aplikacji Hogart ZSMOPL, to obsługa procesu wysyłki komunikatów raportujących stany obrotu produktami leczniczymi według obowiązujących przepisów prawa, możliwość zautomatyzowania całego procesu wysyłki komunikatu i obrotów stanów przy użyciu dedykowanego serwisu, powiadomienia mailowe o poprawności wykonania procesu.
Możliwość scentralizowanej obsługi wielu podmiotów w jednej aplikacji. Równoległa praca na wielu stanowiskach przez wielu użytkowników. Możliwość nadania określonych uprawnień poszczególnym użytkownikom. Przyjazny interfejs oraz kontrola nad całym procesem przekazywania komunikatów do ZSMOPL. Możliwość wysyłki komunikatów zarówno na środowisko produkcyjne, jak i testowe. Możliwość pobierania na bieżąco stanów magazynowych. Możliwość prowadzenia audytu zmian w zapisach komunikatów w programie. Sprawdzenie statusu komunikatu wraz z ewentualnymi błędami wskazanymi przez bramkę Centrum Systemów Informacyjnych Ochrony Zdrowia. Wsparcie techniczne i stała aktualizacja programu do zmieniających się uwarunkowań prawnych i technicznych. Program Hogart ZSMOPL został z powodzeniem wdrożony w wielu dużych firmach, a ponad 30-letnie doświadczenie firmy Hogart jest gwarantem sprawnego procesu wdrożenia i wsparcia dla klienta podczas eksploatacji naszego programu.